O Jezus, jak mnie ta gra kara. No dalej tam się, to jest scav gracz, to jest M siedemset. Nice. Are you shitting me? Co to kurwa ma być? To jest bossowy. Patrz madziary. Masz pecha, gościu, zostaliśmy sami. Co tutaj robi boss? Bossowy scav. Pierwszy raz w życiu widzę, że tutaj one... Co to chuj? Zamykam się, tu nie wychodzę do końca mapy. Gdzie mam wyjście? Heating pipe, bunker, depot, hermetic door, armor train. Heating pipe muszę iść. Gubił się, ale jak? Co, jak tutaj to możliwe? Gdzie jest Zygmunt? Zygmunt, jesteś ekspertem od tej mapy. Co tutaj robił bossowy bot? I love you so much, my bot. Powiedz, że dziewięć piątki, kurwa. Nieważne, nieważne. I jeszcze laser mu walnę. Ale już mamy latarkę. A to jest sama latarka? Tylko latarka. Tutaj, na tej benzynowej się respią bossy. Od kiedy? Dobra, nieważne, nieważne. Ważne, że tu był. Nie zabił mnie, bo mnie boss nie widział. Jakby mnie najpierw zobaczył boss, to ten by do mnie strzelał. Także G G. <clears throat> Teraz. Pytanie za sto punktów. Gdzie jest jego ekipa?
Jak przebiegałem przez plac, czemu nikt do mnie nie strzelał? A może zabili ich ekipę? Przestań mi odliczać tutaj. Chowam się. Skończ sobie odliczanie. Ja sobie poczekam. Chyba, chyba Marek będziesz musiał banować. Tutaj jeden gada cały czas. Mm. Daj mi się, że są w tym budynku. Ale co on tutaj robił sam? Nie, nie rozumiem. Ta, cały czas gadają z tego budynku. Albo tutaj są za... W tym białym garażu. Albo są w budynku. Czy jak się wbije na nich, to nie dam rady. Położę może ze dwóch z full auto, ale reszta mnie dojedzie. Na placu, na garażach. Czemu ja się tak boję tam wyjść? No, tam są gdzieś. Tam w czarnym koniu. Boję się. Trigger, boję się. Dobra, jebać. To nie moje. Mogę iść ryzykować. Zmotywowałeś mnie, Trigger. I do wyjścia.
Po lewo i po prawo ich mam. Po lewo? Ale co oni? Przecież tu nie można wejść. Piętro? Są na górze, nie? Dobra, mam jednego z głowy. Tutaj mam teraz tak. E... Please don't. What the fuck? R P K. Ile tu mamy tego? B T. Wow. Wow. Dobra, tych spróbuję jebnąć przez okno. Minus trzy. Czy on mi coś zrobił? <gasps> Nie! Ale mnie dojadą zaraz, patrzcie to. Patrz, co robią. Ja pierdzielę. Minus cztery? Ktoś policzy? Minus wszystko chyba. Zygmunt. Ja ciebie potrzebowałem, a ty sobie... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wszyscy. Proszę, kurwa, nie zgiń teraz. Proszę. Proszę, proszę, proszę.
Muszę jeszcze dojść na heating pipe. Tego mam wszystko? Tego mam wszystko. Ten ma tylko dziesięć tego pancerza. Kurwa. Niedobrze. Dobra, mam tutaj sto dwadzieścia pocisków, tutaj mam dziewięćdziesiąt. Mogę walić. Jeszcze ktoś tu chodzi. Ktoś tutaj był. Ktoś tam jest, obraca się w miejscu. Całą ekipę. O ja. Teraz to lipa wyszła. Wziąłbym to, ale nie mam dużej kamizelki żadnej. Z tego nie będę strzelał. Eee, ten magazynek. Wyjebane. Biorę to, to. Jeden nie zmieszczę. Może wyjebie. Kurwa. No nie mam plecaka żadnego, to jest najgorsze. Tu M jeden, wulkan, kurwa. Oh God. Wziąłbym tą broń jeszcze, jakbym wziął to, oje, olał to. Wrzucił to. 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 Dobra, i tako. Siema, Notorious, witam, welcome back. Do której gram? Nie wiem. No jeszcze z dwie godziny może.
Stresującą sytuację mam, to nie zauważyłem, że pisałeś, wybacz. Muszę wyjść. Cała ekipa bossa, ale piękny rajd. Tylko jak teraz wyjdę. Heating pipe. Czekaj, czekaj, co jeszcze mam? Bunker, Hermetic Down, Hermetic Depot, Armor Train, Scaffold. Heating pipe. Dwa leżą gdzie? W środku jeden. Kurwa, faktycznie, przepraszam. Przebiłem ci rękę. Jeden. Tu jeden został w środku. Tu już wszystko pozbierałem. Nie mam pancerza jakby co, nie? Kawland? Gdzie jest? Pod kulę? Najbliżej? To jest Kawland? Co ty gadasz? Pod kulą jest... Nie mam pod kulą wyjścia. Skavland to... Kawland to jest pod kulą? Tutaj w narożniku przy tym, przy tej bramie? Przy czołgu? To nie jest Skavland. Pod kulą? O tam u góry jest wyjście? Co do chuja? Co tu robi żywy? Riders? Jeszcze boss? To kurwa, jak ja liczyłem te bossy? Tam jest C P Fence właśnie. Pokój obok. No, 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 ale to jeszcze jeden był, zobacz. Jakie ja, ja w ogóle, ja pierdolę. Skąd on się tu wziął? Ja naliczyłem sześciu. Chyba jeszcze coś tu łazi. Ja i tak tego nie wyniosę, panowie. M K kolejna, kurwa. Ma być sześć plus boss. No właśnie.
No i co ja mam zrobić teraz? No nie uniosę, nie udźwignę tego. Kolejna M K. O Jezu. Asza wywalić? Czemu Asza wywalić? Co, M K wziąć zamiast Asza? Aż taki chujowy? Dobra, wezmę M K. Tylko sobie tłumik wezmę. Ale mnie zmyliło to, że myślałem, że już wszystkie są. Szkoda, że nigdzie nie było większego plecaka. Ja pierdzielę, jeszcze bym jedną broń chapnął.
Ну что, неплохой день, господа.
Nie bałem się wyjść, Jiget. Tylko tak żartowałem. Od razu chciałem na heady wychodzić. A trzeba było zbudować napięcie. G G, ładnie.
czternaście trzysta z kawem. Tylko ekipa bossa porobiona. Bob. Ostatni to był Bob. Irlandczyk, Drossel, Gluchar, Grusny, Gabe. Assa. Napięcie to może się obru... O, ale może nie wypa... Coś my tu wynieśli, ale G G. Ale G G right, ja pierdzielę.